Podobno młody zrobił przebudowę. Prawda? Czy nieprawda?
To prawda.
A na razie widzę, że tutaj sporo przyjechało. No pokaż, co tam się zmieniło. Tutaj regał.
Dzień dobry, tu mam, patrz, jaki y, porządek teraz tu jest.
No porządek.
Pracownikiem miesiąca.
Tutaj się troszeczkę poluźniło, ale za kilka dni mają być już legendy. Prawdopodobnie, no właśnie, zaraz będę dzwonić, czy cło opuściły, bo były problemy na y, Węgrzech bodajże. Także tutaj czekamy na te legendy. Zaraz wam powiem, jak porozmawiam z głównym dystrybutorem. No i co tu młody przyjechało? Na próbę coś, nie?
Taki tam kubeczek metalowy. Dużo ludzi mówi, że metalowe kubki byłyby lepsze. I taki oto z nierdzewki przyjechał. Byłby grawer z dwóch stron, tu na próbę nie ma z jednej strony. Ale około ma sto pięćdziesiąt dwieście mililitrów, taki dosyć malutki na jedną szybką kawkę.
Hmm.
Możliwe, że wprowadzimy na sprzedaż, bo, bo jest wzięcie na to.
Możliwe. No jest bardziej praktyczny, tamten jest bardziej do domku, nie?
Jest, jest mały, fajny, do kieszeni by się fajnie go schowało. Malutki, szybka kawka.
Albo coś mocniejszego.
Albo coś mocniejszego.
Słuchajcie, jest dużo ostatnio pytań, bo trochę się delikatnie format kanału zmienił, ale też te poszukiwania wzbudzają coraz większe emocje. Łukasz pisze, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w poszukiwaniach? Mam detektor i tak dalej. Więc tak, powiem szczerze, że nie spodziewaliśmy się tak dużego zainteresowania teraz tymi poszukiwaniami. W ciągu dwóch godzin z hakiem wszystkie dziesięć, tak to nazwijmy, biletów zostało sprzedanych. Rozmawiałem dzisiaj z kolejnym kierownikiem poszukiwań, z Arkiem, już go kiedyś tam widzieliście na wykopkach. No on też mógłby kogoś tam wziąć, bo chodzi o to, że no, musimy pewnych limitów przestrzegać. Bardzo by mi zależało, żeby był teraz w niedzielę, to moglibyśmy jeszcze tej, w tej chwili uruchomić z kilka miejsc, ale niestety on może w soboty, więc, więc będzie tak, że jeżeli będzie chciał w soboty, to będziemy organizować takie spotkania również właśnie w soboty, kiedy on będzie kierownikiem, a Jagoda będzie w niedzielę. No tak musimy zrobić. Zgody mamy rozsiane po całym województwie i są dosyć zróżnicowane. Są lasy, pola, Miejscówki też mieszane. Miejscówki są dosyć urozmaicone, a więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie. No ale zaskoczyło nas to, że jest aż tylu chętnych. No będziemy się starać, żeby były takie opcje, żeby było więcej. Piotr Wolański pisze: przyjadę szukać, jak Odyn wróci do Polski. Pozdrawiam. No już tam słychać, jak golumpy ćwierkają, że bazylia oregano już mu nie bardzo podchodzi, także może niedługo będziemy się go tu spodziewać. Jeśli chodzi o poszukiwania z drugiej wojny światowej, proponuję Tank Hunter. Nie sądzę, byście mieli lepsze namiary, ale zobaczymy. Osoba, która dała cynk odnośnie tego czołgu, dokładnie wskazała miejsce i powiedziała, że już były pewne próby i duże podejrzenia, że tam jest ten czołg, ale teren był zbyt wtedy podmokły, żeby się tam dostać bez profesjonalnego jakiegoś sprzętu, bez pomp. Że zobaczymy no w niedzielę. Tam jeszcze nie byliśmy w ogóle ani razu w tej, na tej miejscówce, więc może będzie też coś innego, nie tylko ten czołg. Jagoda bardzo by chciał wyciągnąć ten czołg, ale bardziej interesuje go jego ukochany złom, także on będzie na pewno zadowolony. Krzynowik pisze: myślałem, że będzie co oglądać, a tu ząg. No moda przyszła trochę z TikToka na filmy tak zwane shorts i one są oznaczane na kanale, jeżeli jest shorts, to jest oznaczony w tytule na końcu i jest grafika też dopisana. Natomiast co do ramówki, takiej kanału, nazwijmy to ramówka. No generalnie jest to uzależnione od tego, jaki jest okres roku. Teraz wchodzą nasze poszukiwania co tydzień w weekend, prawie co tydzień może będą. Będą też zloty, to będzie przeplatane, ale głównie będzie właśnie, właśnie to. No to będzie tak, że film będzie mógł być na poniedziałek, wtorek. Będziemy mieć zawsze raczej dużo materiału z niego, więc dwa duże filmy, takie po czternaście piętnaście minut będą w poniedziałki i wtorki. Wiem, że komuś się znowu tam nie podobało, że jest to podzielone, no ale jak mam tyle materiału, nie będę robić trzydziestominutowego filmu. Zresztą no, trzeba tu zauważyć, że no my cały czas tu prowadzimy z młodym, walczymy ze sklepem, więc trzydzieści minut filmu, żeby zmontować tak zaraz w poniedziałek, to ja nie dam rady prawdopodobnie. A też chcę mieć chwilę wytchnienia, bo jesteśmy ponad pół dnia na wykopkach, nie? Więc w niedzielę sobie już odpuszczam. Ewentualnie ten reportaż, jeżeli starta, starcza baterii i czasu, to reportaż taki minutowy, też shorts, już z miejsca, gdzie jesteśmy, potem te dwa filmy długie. No i w środę znowu shorts jako taka inspiracja na następne poszukiwania, bo w czwartek, piątek, w piątek zamykamy jakby ten limit osób, które mogą, mogą z nami być na tych poszukiwaniach. No a czwartek lub piątek jakiś vlog sklepowy, jakieś nowe produkty. Ja myślę, że to jest ok. Może znajdę jakąś sobotę na, na to, żeby coś na Railmana nagrać, na mój macierzysty kanał, nie? No także, także tak to wygląda. No ząg, nie ząg, ale shorts. Dziś ewidentnie dzień też dostaw i w końcu przyjechało towar deficytowy M I cztery. Tym razem trochę większej ilości, bo aż dwadzieścia pięć sztuk.
Jeszcze na koniec dwie informacje. Awaria została usunięta od godziny trzynastej dwadzieścia. Normalnie można wejść na stronę. Mam nadzieję, że to już problemy za nami. A druga sprawa, dzwoniłem do cła. Detektory Legend przybyły na cło, tam już oczekują od wczoraj i prawdopodobnie będą u nas w poniedziałek, a więc poniedziałek, wtorek wysyłka. Także awaria nam trochę dzisiaj zepsuła krwi. Właściwie już o północy były problemy. Odyn tam nie spał w tej, w tej swojej Italii i już zgłaszał jakieś, jakiś brak funkcjonalności. No i co? Taki szybki vlog. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.